Halo, halo, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w grze The Elder Scrolls 4 Oblivion Remastered. Dobra, zaczynamy. Okej, idziemy sobie powoli. No, szukamy posiadłości zamku Chorol, gdyż musimy przekazać amulet królów od cesarza, który nam przekazał tuż przed śmiercią. O, mamy żmijowiec. Przyda się może do tworzenia mikstur, na przykład w trakcie muchomor czerwony. Zapiszemy sobie grę. Okej. Okej. No, jesteśmy blisko. Jesteśmy już blisko zamku Chorol. Dziurawiec świętego Jana. Jana. Jana czy Jena? Ciężko powiedzieć, jak to się czyta. <laughs> No, jesteśmy blisko. Opactwo Weynon. To tu prawdopodobnie na wprost już będzie. Zapiszemy grę, aby nam coś nagle wyskoczyło. Jest zamek Chorol. 160 kroków do zamku Chorol. Atletyka wzrasta do poziomu 21. Ok. Wejdźmy do ekwipunku. Jest amulet królów. Aha, czy ja go mam na szyi, rozumiem, dobra. Liście żmijowca, co dają? Aha, odporność na paraliż, okej. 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 Planuję mały upgrade sprzętu, gdyż wymieniam płytę główną pamięci RAM na DDR5 i płytę główną, aha, płytę główną na Z890 Aorus Elite Wi-Fi 7 i procesor na przesiadka z Core i9 10900K na Intel Core Ultra 9 285K. Zapisujemy, także będzie naprawdę duży upgrade. Jest, dostarcz amulet. Jestem już w opactwie Weynon. Muszę teraz znaleźć Jeffreya i dać mu amulet królów. Dobra. To schowamy broń. Opactwo Weynon.
A, otrzymałem błogosławieństwo. No dobrze, tylko teraz muszę znaleźć tego Jeffreya. A tu go raczej nie ma. Oczywiście mam włączoną funkcję DLSS, czyli Deep Learning Super Sampling i automatyczne generowanie klatek, dzięki czemu... Aha, mogę ukraść tutaj jakieś przedmioty, ale nie będę kradł. Dobra. I dzięki temu gra działa naprawdę płynnie. Okej. Czekamy, aż się wczyta świat. No to jest właśnie minus tego Obliviona Remastered, że te niektóre poziomy czy też światy wczytują się bardzo długo. No ale cóż. Dotrzemy jeszcze do Jeffreya, przekażemy mu amulet królów. Dostarcz amulet, dobra. Aha, dom Weynon jest tu, dobra. Dom Weynon, no właśnie. No i znowu musimy czekać, aż się wczyta. No dobra.
Excuse me, can I help you? Are you looking for Prior Maborel or Jauffre? I think he's sleeping, but it must be important. Go ahead upstairs and wake him.
Okej. Zapiszemy grę. Aha, mogę się przespać. No weźmiemy. Poskładany materiał prawdopodobnie służy do kraftowania jakichś przedmiotów. Pióro może się przyda, przędza też. Tylko muszę sprawdzić, jaki mam udźwig. 146 na 275, okej.
Ukradłem jakąś szatę mnicha. Dobra, ten jeszcze śpi. Skórzane spodnie łowcy. No ciekawa nazwa, może się przyda. Dobra, idziemy tam dalej. Jest Geoffrey.
I'm Brother Joffrey. What do you want? This cannot be. No one but the Emperor is permitted to handle the amulet. Let me see it. By the Nine! This is the Amulet of Kings. Who are you? How did you get this? What do you know of the Emperor's death?
Okej.
As unlikely as your story sounds, I believe you. Only the strange destiny of Uriel Septim could have brought you to me carrying the Amulet of Kings.
Właśnie, Uriel Septim. To jest cesarz.
The Prince of Destruction he referred to is none other than Mehrunes Dagon, one of the lords of the demonic world of Oblivion. The Emperor's words, "Close shut the jaws of Oblivion," certainly suggest that he perceived some threat from Oblivion. But all the scholars agree that the mortal world is protected from the Daedra of Oblivion by magical barriers. I'm not sure. Only the Emperors truly understand the meaning behind the rituals of coronation. The Amulet of Kings is ancient. Saint Alicia herself received it from the gods. It is a holy relic of great power. When an emperor is crowned, he uses the amulet to light the dragon fires at the Temple of the One in the Imperial City. With the emperor dead and no new heir crowned, the dragon fires in the temple will be dark for the first time in centuries. It may be that the dragon fires protected us from a threat that only the emperor was aware of. I am one of the few who know of his existence. Many years ago, I served as captain of Uriel's bodyguards, the Blades.
Aha, okej.
One night, Uriel called me into his private chambers. A baby boy lay sleeping in a basket. Uriel told me to deliver him somewhere safe. He never told me anything else about the baby, but I knew it was his son. From time to time, he would ask about the child's progress. Now it seems that this illegitimate son is the heir to the Septim throne, if he yet lives. His name is Martin. He serves Akatosh in the chapel in the city of Kvatch, south of here.
Martin.
You must go to Kvatch and find him at once.
Mhm.
If the enemy is aware of his existence, as seems likely, he is in terrible danger.
Mhm.
And please, let me know if there's anything you need. My resources here are limited, but I will help in any way I can.
It will be safest here with me. When you return with Martin, we will figure out our next move.
A, czy muszę po tego Martina do rodu czy miasta Kwacz? Dobra. Dobra.
Waste no time. You must find Martin before the enemy does.
Retorta nowicjusza. Nie, nie będę kradł. Tak, bo mnie widzi. No dobra, to w takim razie teraz zobaczmy jeszcze. Znajdź następcę tronu. Martin ma syna z nieprawego łoża, niejakiego Martina, który obecnie służy jako kapłan w kaplicy Akatosza w mieście Kwacz. Muszę się tam natychmiast udać i sprowadzić Martina bezpiecznie do opactwa Weynon. Okej, to zobaczmy mapę. Na południu. Aha, tu jest Kwacz. No dobra, no to przejdziemy się tam, bo musimy odkryć ten obszar, tak? Tak, musimy jeszcze ten obszar odkryć. Dobra, to w takim razie na dzisiaj na tyle. Będziemy kontynuować The Elder Scrolls 4 Oblivion Remastered. No, także dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia. Cześć.